Dzień dobry. Witamy profesora Konrada Osajdę, który pracuje na Uniwersytecie Warszawskim, Wydział Prawa i Administracji. Ehm, oczywiście jest związany z Akademią Młodych Uczonych Polskiej Akademii Nauk. E, pomimo tego, że panuje przekonanie, prawnicy są nudni, e, zapewniam, nie było nudno <laughs> przed nagrywaniem filmu. Rozmawialiśmy o poważnym temacie prawo spadkowe, testament, jego tajemnice. E, niby poważna sprawa, natomiast zazwyczaj wtedy się zaczynają dziać różne wesołe rzeczy. Tak rozmawialiśmy o kilku e, przykładach, jak, jak to się miewa.
Tak, no zresztą wesołość w prawie spadkowym bardzo ciekawie widać na przykładzie e, takiej konstrukcji tak zwanych śmiejących się spadkobierców. Otóż tak w prawie spadkowym określa się osoby, które na przykład żyją w innym państwie bardzo daleko, nie znają w ogóle swojego krewnego i dopiero od prawnika dowiadują się, że odziedziczyli fortunę.
Mhm.
No, smutku nie odczuwają po zmarłym, więc są określani w doktrynie prawa spadkowego jako śmiejący się spadkobiercy.
Nie, nie tak. <laughs>
Więc mimo że prawo spadkowe jest dziedziną poważną, to ma nawet śmiejące się instytucje.
Mhm.
Ale mówiąc o innych ciekawych rzeczach, prawo spadkowe ma bardzo wiele tajemnic. Podczas naszego spotkania postaramy się uchylić rąbka i trochę tych tajemnic wyświetlić.
Mhm.
I ma bardzo wiele ciekawych przykładów, kazusów. Powiem Państwu tytułem zachęty i zaproszenia na nasze spotkanie o jednym. Wyobraźmy sobie, że ktoś sporządza testament i do swojego spadku powołuje w nim żonę. No, czas płynie, w międzyczasie dochodzi do rozwodu, zawiera kolejny związek małżeński, ale treści testamentu nie zmienia. I umiera. Pojawia się pytanie, kto jest jego spadkobiercą? Na pewno żona, ale która?
Która? Tak.
Pierwsza czy druga?
<laughs>
Postaramy się na to odpowiedzieć.
Fajnie. Cieszymy się bardzo, znaczy przynajmniej ja. Będą inne smaczki. W streszczeniu rozmawialiśmy też chwilę wcześniej, jest, że prawo spadkowe i, i, i sądy mogą wydawać orzeczenia na podstawie kodeksu Napoleona. Trochę dawno to było. To dlaczego takie zaszłości w prawie i nikt nie, nie nowelizuje kodeksu? Czy akurat fajne są rozwiązania, które przyjęliśmy z dawien dawna i chcemy, żeby pozostały, bo...
Problem jest inny, ponieważ nie ma prawnego obowiązku uzyskiwania sądowego poświadczenia tego, że się jest spadkobiercą, ale czasami takie poświadczenie okazuje się potrzebne, gdy na przykład chce się w księdze wieczystej dokonać zmiany wpisu co do tego, kto jest właścicielem nieruchomości.
Mhm.
Ale aby ocenić, kto jest spadkobiercą, no nie możemy zastosować prawa obowiązującego tu i teraz, bo ono się zmienia. Spadkobiercą jest ten, kto nim został w chwili śmierci spadkodawcy. Jeżeli zatem spadkodawca zmarł przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej, gdy na części terytorium Polski zastosowanie miał kodeks Napoleona, to nawet współcześnie wydając takie zaświadczenie musimy po niego sięgnąć.
Okej.
Jest tu jeszcze innych wiele ciekawych wątków związanych z czasowym działaniem prawa spadkowego, o tym też porozmawiamy.
Ale może zostawmy to tak na wykładzie, żeby wszystkiego nie zdradzać, a tylko zachęcić.
Natomiast jeszcze rozmawialiśmy i tutaj uzyskałem zgodę pana profesora, że będziemy próbowali z Państwem sporządzić testament. Oczywiście nie w pełni.
I to proszę Państwa, nie taki, żebym ja został przez Państwa wszystkich powołany na spadkobiercę. Tego się proszę nie obawiać.
<laughs> Dobrze, będziemy czuwali nad tym. I czy młodzi powinni testament robić? Przyda się to młodym? Jakaś taka wiedza podstawowa oczywiście, no bo trzeba się do prawnika udać.
Bardzo się przyda. Zresztą powiem Państwu, że są badania socjologiczne, iż w krajach anglosaskich, w szczególności w Stanach Zjednoczonych, jedną z pierwszych czynności, którą, której dokonują młodzi małżonkowie po zawarciu związku małżeńskiego, jest sporządzenie testamentu właśnie.
O.
Porozmawiamy, zastanowimy się wspólnie na spotkaniu, dlaczego również u nas młodzi ludzie powinni to poważnie rozważyć.
Mhm. Świetnie. Myślę, że Państwo jesteście zachęceni wykładem, który odbędzie się dwunastego października w Pałacu Staszica w Warszawie. Wszelkie informacje, aktualizacja oraz ten film plus um, później dostępna prezentacja pana profesora na stronie wszechnica kropka pan kropka p l. Zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.